W kwestii Wołynia mówimy tylko o kobietach i dzieciach, a nie o mężczyznach i jest to podejrzane. Okej, to pogadajmy o mężczyznach. Wola Ostrowiecka. Mieszkańców, kobiety, mężczyzn, dzieci, wezwano na zebranie do drewnianej szkoły i pobliski szkolny plac. Ukraińcy wezwali ludzi, ponieważ zaczyna robić się niebezpiecznie i trzeba powziąć jakieś plany. Przyszli wszyscy, bo kto by się tam bał sąsiadów, obok których żył przez tyle lat, z którymi wspólnie uczestniczył w chrzcinach, weselach i pogrzebach. Jeden z dowódców ukraińskiej powstańczej armii powiedział kobietom i dzieciom, by weszły do szkoły, a mężczyznom i starszym chłopcom, by udali się do pobliskiej stodoły, bo tam odbędzie się dla nich zebranie, na którym będą formowane oddziały do walki z Niemcami i oddziały, które będą strzegły wieś przed napadami. Kiedy już odizolowano kobiety i dzieci od mężczyzn, to w stodole, w której byli mężczyźni, rozpoczęła się masakra. Używano specjalnie siekier i narzędzi gospodarczych po to, by nie robić zbędnego hałasu. Kiedy skończono z mężczyznami, zabrano się za kobiety i dzieci w szkole. Potem szkołę podpalono. Tego dnia zlikwidowano pięćset osiemdziesiąt jeden osób, z czego dwieście dwadzieścia to były osoby nieletnie. Mężczyzn bano się bardziej niż kobiet i dzieci, więc ich bardzo często likwidowano wcześniej, podstępem. Ich sąsiedzi, przyjaciele, ludzie, od których nie spodziewali się niczego złego, bardzo często wzywali ich na zebrania, bo wiecie, inne wsie płoną, więc trzeba się bronić, a my z wami będziemy się bronić razem. Mężczyźni szli na te zebrania i z tych zebrań już nie wracali. Stąd podczas apogeum całej tragedii wołyńskiej bardzo często były już same kobiety i dzieci. Inna kwestia jest taka, że zanim to wszystko się wydarzyło, krążyło mnóstwo pogłosek i mężczyźni uciekali do lasu, ponieważ sądzono, że to oni będą głównym celem akcji. Sądzono, że kobiety i dzieci będą w miarę bezpieczne. Także mężczyźni wcześniej często byli już wywiezieni na roboty przymusowe, czy na przykład wcieleni do armii. Więc jeśli ktoś szuka teorii spiskowych, że Wołynia nie było, bo tak mało mówi się o mężczyznach, to polecam tą książkę, Kres. Historie dzieci ocalonych z pogromów. Tam tych historii o mężczyznach jest sporo. W tej książce wiele dzieci opowiada o tym, co spotkało ich ojców, ich braci. Mężczyźni często odsyłali swoją żonę, dzieci, a sami wracali po dobytek czy po to, by walczyć. I ginęli. A historie kobiet i dzieci będą opowiadane, bo one są potrzebne, nawet jeśli dla kogoś niewygodne. Są potrzebne, bo ukazują skalę i niewyobrażalność tego wszystkiego, co robiono najbardziej niewinnym, czyli dzieciom. Chociaż rozumiem, dlaczego dla niektórych jest to niewygodne.